Duszące powietrze, gryzący dym i ogromne ilości wszędzie niosącego się pyłu. To skutki palenia w starych piecach węgla złej jakości czy odpadów, czyli tak zwana niska emisja. Kiedy za oknem spada temperatura i skutki stają się zmorą wszystkich polskich miast. Badania dowodzą, iż w Polsce podczas spalania w piecach o złych parametrach energetycznych paliw słabej jakości powstaje prawie czterdzieści procent emisji tlenku węgla, osiemnaście procent dwutlenku siarki, dziewięć procent tlenków azotu i ponad siedemnaście procent niemetanowych lotnych związków organicznych. Ze szczególnie podwyższonymi poziomami stężeń pyłu oraz złą jakością powietrza wciąż walczy aglomeracja śląska.
Jakość powietrza na terenie naszego województwa jest, jest bardzo niedobra, a szczególnie w okresie zimowym. A dlaczego w zimowym? Bo w zasadzie największy wpływ na tą jakość powietrza to ma to, że palimy w piecach no, złej jakości i paliwem czasem naprawdę fatalnym. Miały muły węglowe, które niestety są u nas dostępne w sprzedaży. To powoduje rzeczywiście bardzo dużą emisję. Także y, można powiedzieć, że w okresie wiosennym, letnim, jak już się skończy sezon grzewczy, to wcale jakość powietrza nie jest u nas taka zła. Natomiast przychodzi okres grzewczy, przychodzi zima, fatalnie. Wielkie znaczenie dla jakości powietrza ma sytuacja meteorologiczna. Jeżeli jest zimno, mało wiatru, mało opadów, no to tragedia. Jakość powietrza jest fatalna, często jakieś stany alarmowe. Te lata, ostatni rok, poprzedni trzynasty i czternasty były naprawdę dobre. Na razie też są przekroczenia, są, ale nie jest to tak, jak było w ro-, w roku dwa tysiące dwunastym. Wtedy naprawdę było fatalnie, jak zima taka ostra przyszła. Była taka lista osiemdziesięciu największych trucicieli, z czego na Śląsku były dwadzieścia cztery takie miejsca, czyli u nas była jakby przewaga. W tej chwili zakłady dawno poschodziły z tej listy, potem lista w ogóle została zlikwidowana. To nie te duże zakłady. Te duże zakłady to mają porządne urządzenia oczyszczające. Niestety robimy sobie to sami.
Oceny jakości powietrza Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska dokonuje w oparciu o wyniki badań uzyskane w systemie pomiarowym Państwowego Monitoringu Środowiska. Badania dofinansowuje między innymi Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Wspiera je także najstarsza placówka naukowa w Polsce, Instytut Podstaw Inżynierii Środowiska Polskiej Akademii Nauk.
Na terenie naszego województwa jest naprawdę bardzo dobry monitoring powietrza.
My mamy w sumie dwieście dwadzieścia sześć różnego rodzaju urządzeń, które non-stop badają jakość powietrza, a samych automatycznych stacji mamy osiemnaście. Między innymi w Zabrzu na terenie P A N u też jest nasza stacja automatyczna, z której badamy jakość powietrza i wiadomości przesyłamy na całe województwo. Można zawsze zadzwonić do inspektoratu, czy przyjść do nas, żeby się poinformować.
Na walkę z niską emisją prawie dwieście milionów złotych wydaje co roku Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Środki z tej puli wspierają wszelkie inwestycje, które mają na celu zmniejszenie emisji zanieczyszczeń do atmosfery, a co za tym idzie poprawę jakości życia Ślązaków.
Jest to zdecydowanie jeden z priorytetów. Na obszarze całego województwa mamy przekroczenia stężeń pyłu i benzalfapirenu. Te stężenia, przekroczenia tych stężeń wynikają przede wszystkim z tak zwanej niskiej emisji, czyli emisji powstającej ze spalania paliw złej jakości i odpadów także niestety w paleniskach lokalnych, czyli w lokalnych piecach i kotłach opalanych paliwem stałym. W związku z tym fundusz już od wielu lat przeznacza na ten cel blisko połowę swoich środków, nawet w ostatnich latach ponad połowę swoich środków. Jeśli chodzi o zadania, które finansujemy, to są to właściwie chyba wszystkie zadania, które można sobie wyobrazić, które skutkują ograniczeniem emisji, w tym niskiej emisji. Modernizacja, przebudowa systemów grzewczych, rozbudowa sieci ciepłowniczych w kierunku podłączenia nowych odbiorców do sieci, odbiorców, którzy do tej pory korzystali z lokalnych źródeł, termoizolacja budynków, czyli docieplenie, wymiana stolarki okiennej drzwiowej. To może być również połączone z likwidacją i unieszkodliwieniem azbestu, jeśli jeszcze gdzieś na przegrodach zewnętrznych ten azbest występuje. Są to też większe zadania, niekoniecznie związane z niską emisją, takie jak redukcja zanieczyszczeń pyłowo-gazowych, czyli dofinansujemy instalacje do odpylania czy odsiarczania spalin, finansujemy instalacje do energetycznego wykorzystania metanu z kopalń, niskoemisyjne środki transportu publicznego, budynki, budowę budynków o niemal zerowym zużyciu energii, przy czym muszą to być budynki użyteczności publicznej. Jeszcze szereg zadań takich, które, jak mówię, skutkują zmniejszeniem zużycia energii i w konsekwencji zmniejszeniem zużycia paliwa. Osoby prawne mogą składać wnioski bezpośrednio do Wojewódzkiego Funduszu i tutaj mogą liczyć na przede wszystkim preferencyjnie oprocentowaną pożyczkę z możliwością jej częściowego umorzenia, a także w przypadku niektórych zadań na dotacje. Dotowane są przede wszystkim odnawialne źródła energii, ale także dotowane są przedsięwzięcia realizowane przez jednostki sektora finansów publicznych w budynkach użyteczności publicznej. Tutaj mamy na uwadze znaczny efekt, oprócz efektu ekologicznego, także znaczny efekt edukacyjny i społeczny tego typu przedsięwzięć. Ale mogą również liczyć na dofinansowanie osoby fizycznej.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach wspiera także miejskie programy ograniczania niskiej emisji.
Gmina, wdrażając taki program, występuje do Wojewódzkiego Funduszu z wnioskiem, uzyskuje dofinansowanie, a uzyskane środki przekazuje następnie mieszkańcom, którzy są zakwalifikowani do programu. Wojewódzki Fundusz wdraża takie coś od dwa tysiące drugiego roku. W tej chwili już y, około połowy gmin z województwa śląskiego, jest to siedemdziesiąt siedem gmin, albo już jest w trakcie realizacji takich programów, albo już ich realizację zakończyło. Łączne wsparcie wyniosło ponad sto osiemdziesiąt milionów i w ramach tych inwestycji zmodernizowano ponad siedemnaście tysięcy kotłowni lokalnych i zabudowano ponad pięć tysięcy instalacji solarnych, oprócz tego realizując jeszcze szereg przedsięwzięć towarzyszących typu docieplenie, wymiana stolarki czy modernizacja instalacji wewnętrznych.
Dzięki tej inicjatywie tylko w Zabrzu od dwa tysiące dziewiątego roku tysiąc trzysta domów wypiękniało, a co najważniejsze wyposażyło swoje piwnice w efektywne i ekologiczne kotły oraz pompy ciepła.
Fizycznie rozpoczęliśmy realizację tego programu w roku dwa tysiące dziewiątym, czyli od tego czasu pozyskujemy środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Dwa lata temu pojawiła się możliwość na niektóre inwestycje pozyskania środków w formie dotacji poprzez Wojewódzki Fundusz z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. W sumie od dwa tysiące dziewiątego roku realizacja tego programu zamyka się kosztem około trzydziestu czterech milionów złotych. Z tego środki mieszkańców są około trzynaście milionów złotych. dwadzieścia milionów są to środki pochodzące z pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, natomiast milion sześćset to jest uzyskana dotacja z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. W zakresie programów właściwie nic w stosunku do dwa tysiące czternastego roku się nie zmieni. Oczywiście zmienią się ilości poszczególnych inwestycji, a te inwestycje polegały i będą polegać na tym, że będziemy dofinansowywać wymianę kotłów, dofinansowywać montaż kolektorów słonecznych, dofinansowywać ocieplenie ścian, stropodachów, wymiany okien i to, co zaczęliśmy w zeszłym roku, czyli dofinansowywać montaż ogniw fotowoltaicznych. Podstawą w ogóle do tego, aby uczestniczyć w tym programie, jest posiadanie bądź chęć wymiany kotła, czyli jeżeli ktoś ma stary kocioł niewydajny, można powiedzieć nieekologiczny, musi go wymienić. Oczywiście w ramach programu może uzyskać dofinansowanie. Nie uzyska dofinansowania na pozostałe inwestycje, jeżeli ten kocioł będzie nieekologiczny.
Na montaż instalacji solarnej, a także docieplenie domu czy wymianę stolarki okiennej w Zabrzu czeka kolejnych osiemset domów. Czekać warto, bo podejmowane inwestycje dają wymierne efekty.
Ci, którzy nam pożyczają pieniądze, życzą sobie, abyśmy osiągali efekty rzeczowe, ale również efekty ekologiczne. Efekty rzeczowe to ilość zrealizowanych poszczególnych inwestycji, natomiast to musi wpływać na efekt ekologiczny liczony zmniejszeniem ilości substancji wprowadzanych do powietrza. W ciągu pięciu lat w wyniku realizacji programu ograniczenia niskiej emisji zmniejszono emisję takich substancji jak pył zawieszony o prawie czterdzieści cztery tony, dwutlenku siarki trzydzieści dwie tony, tlenków azotu o prawie cztery tony, tlenku węgla trzydzieści dziewięć ton, dwutlenku węgla ponad pięć tysięcy ton i benzoalfapirenu, może się komuś wydawać małe ilości, ale to są duże, piętnaście kilogramów.
Bardzo wysokie stężenie pyłu w powietrzu to prawdziwa bomba ekologiczna. To także zdaniem naukowców z Wydziału Zdrowia Publicznego Śląskiego Uniwersytetu Medycznego ogromne zagrożenie dla zdrowia i życia człowieka. Długotrwałe bowiem wdychanie pyłów i gazów w znacznej mierze przyczynia się do schorzeń układu oddechowego, krążenia oraz układu nerwowego. Bardzo często są to procesy nieodwracalne, dlatego mieszkańców trzeba nie tylko edukować, ale przede wszystkim mobilizować do działań na rzecz poszanowania dobrej jakości powietrza.
Panie doktorze, zjawisko nazywane niską emisją to jest bardzo duże zagrożenie dla środowiska, ale jest to także duży problem zdrowotny. Dlaczego niska emisja tak źle wpływa na stan naszego zdrowia?
Niska emisja to źródło przedostawania się do środowiska bardzo wielu szkodliwych związków, zarówno zanieczyszczeń pyłowych, gazowych i wśród nich, jeśli chodzi o te pyły, to najbardziej niebezpieczny jest pył zawieszony frakcji P M dziesięć i P M dwa i pół. Wśród zanieczyszczeń gazowych to szczególnie dwutlenek siarki czy też tlenki azotu. Dodatkowo, jeśli chodzi o niską emisję i o nasze polskie warunki, to mamy taki zwyczaj, taką przypadłość polską polegającą na współspalaniu wszelkiego rodzaju odpadów, szczególnie plastikowych, w piecach domowych, w piecach grzewczych. I to niestety jest przyczyną przedostawania się do atmosfery, do środowiska bardzo toksycznych, bardzo niebezpiecznych dioksyn, polichlorowanych bifenyli czy też furanów. Są to związki bardzo toksyczne, które w długotrwałym narażeniu społeczeństwa mogą odbić się negatywnie na naszym zdrowiu.
Kto jest najbardziej narażony na niebezpieczeństwa spowodowane właśnie niską emisją?
Praktycznie zagrożeni jesteśmy wszyscy, całe społeczeństwo, ale zawsze wyróżnia się w populacji takiej grupy szczególnego ryzyka, które charakteryzują się największą wrażliwością na, na te niebezpieczne czynniki środowiskowe. Zaliczamy do nich na pewno małe dzieci, zaliczamy także osoby starsze, czy też osoby, które cierpią na przewlekłe choroby, na przykład układu sercowo-naczyniowego, czy też układu oddechowego. Zaliczamy chociażby tutaj osoby z, cierpiące na astmę. W przypadku wysokich stężeń zanieczyszczeń powietrza może dojść do nasilenia objawów tych chorób.
Jakie zanieczyszczenia i w jaki sposób one, proszę nam powiedzieć, dostają się do organizmu człowieka? Jakie są tego konsekwencje dla naszego zdrowia?
Są to zanieczyszczenia występujące w powietrzu, a zatem droga oddechowa tutaj jest najistotniejsza, bo wiadomo, że jeżeli mamy do czynienia z zanieczyszczeniami gazowymi, to one są przez nas wdychane. Również te zanieczyszczenia pyłowe, one mają dość małą średnicę. Im mniejsza średnica cząsteczek pyłów, tym przenikają one głębiej do naszego układu oddechowego, osiągając nawet pęcherzyki płucne, skąd mogą już łatwo przechodzić te zanieczyszczenia do, do krwi. I nie ma tutaj żadnej bariery w, w tym momencie i to, to, to przenikanie jest dość łatwe. Jeśli chodzi o przewlekłe, bo to nie tylko chodzi tutaj o sytuację, kiedy mamy wysokie stężenia zanieczyszczeń, ale także czas trwania życia w tych warunkach albo częstość powtarzania się tych warunków. Jeżeli często się to powtarza, to wiadomo, że zagrożenie dla zdrowia jest większe. I chociażby tutaj w naszych miastach aglomeracji śląskiej to ten okres sezonu grzewczego jest długi i, i często mamy przekroczone wartości dopuszczalne, więc to na nas wszystkich negatywnie wpływa.
Kiedy za oknem spadają temperatury, wtedy najbardziej odczuwamy właśnie niską emisję. Kiedy jest troszkę cieplej, mimo wszystko palimy w piecach i chociaż tego nie widać, to niestety ten problem nie znika.
No nie znika, ponieważ no wiadomo, każdy, każdy chce mieć ciepło w domu, czy też przygotować posiłek i niestety bardzo wiele osób nadal jest skazanych na wykorzystywanie tych kopalnych źródeł, czyli tego naszego śląskiego złota, jakim jest węgiel, ale też wielu z nas korzysta z tych najtańszych, a jednocześnie z najgorszych jakościowo rodzajów węgla, takich jak miał czy muł węglowy. Do niego dostęp tutaj na Śląsku jest o wiele łatwiejszy niż w innych regionach, ponieważ mamy kopalnię niedaleko, więc można, można się w to zaopatrywać, a niestety spalanie tego typu węgla tej słabej jakości sprawia, że ta emisja chociażby tlenków siarki czy też zanieczyszczeń pyłowych jest większa, aniżeli gdybyśmy wykorzystywali gatunki węgla lepszej jakości. No i ciągle ten proceder spalania, współspalania odpadów to, to jest rzecz, która, która w pierwszej, w pierwszej kolejności powinna zostać wyeliminowana.
Czy mamy, zamieniamy węgiel gorszej jakości na przykład na paliwo ekologiczne, ale panie doktorze, czy są także jakieś inne działania, które mogłyby poprawić jakość właśnie zanieczyszczenia na Śląsku? Bo to przecież nie tylko palenie w piecach, ale to także odpady, jak pan doktor wspomniał, to także spaliny.
Tak, to, to też i spaliny samochodowe. Wiadomo, że to wszystko na, się na siebie nakłada, ale co byśmy mogli zrobić? Z jednej strony są inicjatywy prowadzone przez władze samorządowe, czy to wojewódzkie, czy to na poziomie miast, związane z inwestycjami w zakresie wymiany sposobu ogrzewania, ale to nie jest jedyne rozwiązanie. Bardzo ważna jest świadomość każdego z nas, co po prostu możemy robić i co możemy spalać, prawda? Więc jaki rodzaj węgla, czy też no, jednak segregacja odpadów, skoro mamy ustawę, która od jakiegoś czasu obowiązuje w Polsce, dotycząca właśnie tych odpadów i no, nie, nie współspalać. To jest po prostu pierwsza rzecz, pierwszy krok należy do nas. Nie powinniśmy tylko i wyłącznie czekać, co zaproponują nam władze samorządowe tutaj.
Czy warto także w trosce o swoje zdrowie na przykład zaglądać na, stro- na strony wojewódzkich inspektoratów? Tam przecież są informacje, jakie jest to stężenie pyłów, jakie zanieczyszczenie i chyba wtedy wdrożyć pewne zachowania, na przykład nie uprawiajmy wtedy sportu, nie wychodźmy na dwór, nie spacerujmy właśnie w tym czasie.
Tak, tak, jak najbardziej. Tym bardziej, że mamy możliwość dostępu do tych informacji praktycznie online za pośrednictwem internetu. Śląski Monitoring Powietrza, strona się bardzo łatwo otwiera i generowane są raporty pokazujące, jak wygląda sytuacja danego dnia w poszczególnych miastach. Więc na tej podstawie możemy też korygować własne zachowania, jeżeli rzeczywiście uprawiamy sport, biegamy i wiemy, że jest to stężenie pyłu czy też innych związków bardzo wysokie, no to jednak takie, takie zachowania mogą być, powodować, że no, tak kolokwialnie mówiąc, nawdychamy się tego wszystkiego, tych zanieczyszczeń więcej, więcej ich trafi do organizmu, tym samym ta dawka, to narażenie będzie nasze o wiele wyższe.
Czyli przede wszystkim edukacja, większa świadomość ekologiczna i przede wszystkim pamiętajmy, że chociaż działamy, by, to, by walczyć z niską emisją, to, to ciągle ten problem zanieczyszczenia no niestety istnieje i na Śląsku chyba jeszcze troszkę będziemy musieli z nim powalczyć.
Jak najbardziej tak, ponieważ jeśli patrzymy tu na ten problem z punktu widzenia zdrowotnego, to Światowa Organizacja Zdrowia bardzo duży nacisk kładzie na, te, na ten problem. Zresztą zanieczyszczenia powietrza w skali globu, według najnowszego z raportów tej, tej organizacji, mówi, że umiera rocznie około trzech milionów siedmiuset tysięcy osób, czyli zanieczyszczenia powietrza są przyczyną zgonu aż tak dużej liczby ludzi na świecie.
I jest to jeden z istotniejszych czynników ryzyka, czynnik ryzyka, który jest przyczyną skrócenia przewidywanej długości życia. Wśród kilkunastu wymienianych w tej grupie kilkunastu najistotniejszych czynników ryzyka właśnie to zanieczyszczenie powietrza się znajduje. Tym bardziej, że jeżeli możemy, gdybyśmy ograniczyli stężenie niektórych związków, w Europie przeprowadzono takie badania w ramach w największych miastach Unii Europejskiej, gdzie oszacowano, że jeżeli byśmy obniżyli stężenie pyłu frakcji P M dwa i pół, czyli tego pyłu drobnoziarnistego do poziomu dziesięciu mikrogramów na metr sześcienny, to osoby w wieku trzydziestu lat miałyby tą przewidywaną długość życia dłuższą o dwadzieścia dwa miesiące. To są prawie dwa lata, prawda? Więc nasze, nasza długość życia też od tego zależy.
Jeszcze do niedawna na Śląsku za wysokie stężenie pyłu w powietrzu odpowiadały zakłady przemysłowe. Dziś trują nas przede wszystkim samochody i spalany w piecach węgiel złej jakości. Dlatego przede wszystkim od nas zależy, jakim powietrzem będziemy oddychać my i nasze dzieci.